Siemaneczko kochani, witam ponownie na naszym kanale. Jesteśmy dzisiaj, nadaję z Grudziądza. Jestem w naszym lasku. Taki krótki rekonesans, chciałem zobaczyć, czy coś się zmieniło, czy jest porządek. Jak odjeżdżaliśmy, jak wam wspominałem, dbali o to, zadbali, było czysto. Teraz trochę chyba się zmieniło, nie do końca jest tak, zaraz was tradycyjnie obrócę i pokażę wam, przejdziemy się tylko po lasku. Mówię, tak weszłem na moment, zobaczyć, co tu się dzieje, jak wygląda, czy dalej dbają, czy nie dbają i chyba raczej nie dbają. Zaraz was obrócę i pokażę wam, przejdziemy się po lasku, zobaczymy sami, bo dopiero weszłem i zobaczymy sami, jak to wszystko wygląda. Dobrze kochani, ja was obrócę i przejdziemy się razem po lasku, zobaczymy, jak jest. A więc kochani, witajcie ponownie. Jesteśmy już w naszym lasku i to nie wygląda na same wejście. Nie wygląda za ciekawie, nikt tutaj chyba nie dba, nie. Chyba zaprzestali już, sami widzicie tutaj połamane te gałęzie, nikt tego nie zbiera, nie sprząta. Tu wisiała nasza karteczka, karteczki już nie ma, razem z tymi sznurkami, z wszystkim karteczka została ściągnięta, zerwana i wyrzucona. Także sami widzicie, krótki wyjazd i jest jak jest. No burdel jest dzisiaj cały czas jest bałagan, od tego czasu chyba już się nic nie zmieniło i nikt nie dba o to. Ale dzisiaj nie będę sprzątał, wczoraj dopiero przyjechałem do Grudziądza, mam nadzieję, że tylko na chwilę zobaczymy, jak to się ułoży, ale nie o tym. Ale tak jak mówię, nie będę dzisiaj sprzątał, bo to wczoraj 1160 km, prawie 1200 przejechane, nie mam siły i wyszłem tylko na chwilę zobaczyć, jak to wygląda i wygląda to nie za ciekawie. Jak będzie czas, za chwilę wpadam tutaj i trochę tutaj poogarniam. No sami spójrzcie, jest bałagan, sami widzicie. W porównaniu z tymi za granicą, już nie chcę mówić tam o krajach o tych, ale jest naprawdę różnica tego porządku, tego, nie wiem, ludzkiego zachowania i tam naprawdę na zachodzie nie ma tego, co tutaj, tej, no nie wiem jak to nazwać, chamstwa, czy żeby tak Wszędzie śmieci zostawiać, no są na każdym kroku. Powiemy Wam, że byliśmy na chwilę jeszcze w Zgorzelcu, bo musiałem zrobić przegląd samochodu. To już przy wjeździe za granicę z Niemczech do Polski już było widać różnicę tego wszystkiego i tutaj w naszym kraju chyba już nikogo, znaczy nikogo, dużo jest nas takich ludzi, co sprząta i szacunek dla wszystkich, ale jednak to jest za mało, bo spójrzcie to, co się dzieje, nawet te same te krzaki pocięte, pozostawiane, nikt tego nie sprząta, brudno. No nie, spodziewałem się naprawdę czegoś innego i myślałem, że będzie to inaczej wyglądało, a jeszcze zajdziemy tam, w tamtą stronę, gdzie zawsze te małpki sprzątałem. Zaraz zobaczymy, czy tam coś się zmieniło, czy dalej są. Zaraz się tam przejdziemy i zobaczymy. No nie, no jest syf, karteczka ściągnięta. Nie ma, szkoda słów i brak słów, bo na to, co się wyrabia i co się dzieje, to jest obłęd, obłęd. <coughs> Sorki. Zaraz naprawdę bardzo mnie to ciekawi. Tamta strona, te małpki, czy są małpki, czy przestawili się w inne miejsce, żeby spożywać te trunki. Zaraz tam dojdziemy i zobaczymy. Pogoda u nas jest no taka w miarę, no jest ciepło. Duchota, nie ma tragedii. Tylko tutaj ten bałagan. Strasznie lasek wygląda, no nie wiem, nie podoba mi się to, no ale co my możemy zrobić, jak sami nie zadbamy o to, no to niestety tutaj to raczej nam nikt nie pomoże. Przepraszam za stabilizację, bo już pisaliście w komentarzach, ale nic się nie da z tym zrobić na razie. Lecimy, pójdziemy zobaczyć. Sami spójrzcie, jakoś nie wiem, jak dżungla wygląda ten lasek, tak tego nie było. Wszędzie te krzaki, tam pocięte korzenie powyrywane. Nikt nic z tym nie robi. Papierów tego wszystkiego pełno. Nie dbają ludzie o swoje osiedle, swój lasek. Mają wywalone i Wszędzie coś leży. Jak mówię, tutaj spójrzcie, tu korzenie powyrywane, pozostawiane, krzakory pocięte. O Jezu, co zrobić? No już zbliżamy się do tej nieszczęsnej dziury. Zaraz zobaczymy, czy korzenie, korzenie, korzenie. Tam puchy, takie górki pociętych, pozostawianych gałęzi i rób ta co chce, ale są małpki, są, i tego się i widzą, spójrzcie sami. Spójrzcie sami, kochani, to jest nie do ogarnięcia. Choćbym nie wiem co robił, ale za każdym razem jak tu jestem i posprzątam, to za każdym razem jest to samo. Dobra, kochani, ja nie będę przeciągał. Idę jeszcze na spacerek krótki i zaraz do domu, bo to trzeba odpocząć, pozałatwiać sprawy i zobaczymy, jak to będzie. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Do zobaczenia i do następnego. Pa, trzymajcie się. Pozdrowionka.